Halo, witajcie, Gryzor w pas się kłania. Dzisiaj kolejny odcinek z serii takiej mojej mini poradnikowej. Oczywiście nie silę się tutaj na bycie żadnym mega mistrzem, bo nim nie jestem, ale dzielę się z wami moimi setami, które dotyczą poszczególnych postaci. No i jako że właściwie Malfurion to był pierwszą postacią, zresztą bardzo łatwą w grze, moim zdaniem, pierwszą postacią, jaką sobie grałem w ogóle w HotSa, więc bardzo dużo nim grałem i dlatego też chciałbym wam pokazać, jak bardzo dużo, to też dosyć relatywne pojęcie, ale chciałbym wam pokazać mój build właśnie na Malfuriona. Oczywiście Malfurion gram nim jako typowym healerem i to healerem takim właśnie druidycznym, czyli tym znanym druidem z World of Warcraft, czyli on te hapsy wali non-stop, czyli heal per second. Heal per second i do tego potrzebne nam będą. Oto przepis na dobrego druida Malfuriona healera. Tak to on wygląda właśnie sympatycznie, zresztą zainteresowanym chyba nie trzeba go przedstawiać bliżej. Pierwszy skill, jaki wybieramy na pierwszym levelu, jest to wizja zaklinacza. Zbieranie kul regeneracji zwiększa regenerację many. Ten skill w znaczącym dość stopniu pozwoli nam ładnie zostawać na lejnie, pozwoli nam być w kombacie i nie robić tak zwanego bestoning do bazy. Nie będziemy musieli powracać do bazy, więc wizja na miejscu pierwszym. Klasycznie również levelujemy sobie naszego bohatera w dość przyspieszonym tym razem tempie. Jak widzicie, bardzo łatwo mu tu przychodzi. Och, gdyby tak łatwo przychodziło również w grze. Następny skill na levelu czwartym to oczywiście tarcza ochronna. Tarcza ochronna, tak jak tu jest zresztą opisane, aktywuj, aby ochronić sojuszniczego bohatera osłoną, która pochłania 325 punktów obrażeń przez 5 sekund. Ta tarcza dostała ostatnio sporego boosta, ponieważ poprzednio miała bodajże 200 punktów przez 5 sekund, czyli wzmocniono ją przeciwko takiemu burst DPS-owi, który ma powiedzmy, nie wiem, Arthas na przykład wali z takiego bursta, czy na przykład Illidan, o, też ma dobrego bursta. Rzucając taką tarczę ochronną na naszego, powiedzmy, tanka, zwiększamy znacząco jego przeżywalność. Także tutaj jako healujący, taki wspomagający heal skill na pewno jest to bardzo pomocne. Następnie awansujemy sobie bardzo szybciutko naszego bohatera dalej.
Kolejny talent to level 7 i tutaj do wyboru. No, ja wybieram oczywiście do wyboru. No, <laughs> zależy, z kim jesteśmy sparowani, ale jeżeli robimy tak, jak ja to w tej chwili robię, powiedzmy te pierwsze levele do 30 poziomu, czyli nie rankedy jeszcze, czyli te takie zwykłe, szybkie rozgrywki, stabilny wzrost to jest wybór, w który powinien pójść nasz healer. On wydłuża czas tego naszego podstawowego skilla pod Q, czyli wzrostu. To też taki głupi. Ja chyba przejdę na angielskie te nazwy, bo to jest regrowth po angielsku. Tak się nazywa ten skill. Natomiast tutaj wybieramy sobie stabilny wzrost. Bardzo, 6 sekund to jest bardzo dużo na lane, zresztą chyba każdy o tym dobrze wie. 6 sekund, gdzie postać dostaje takiego constant heala, no to jest naprawdę dużo. Wybieramy stabilny wzrost na tym poziomie. Szybciutko awansujemy. Ja nie chciałbym, żeby te filmiki jakoś trwały masakrycznie długo, więc przyspieszamy. No tutaj <laughs> wybór jest prosty. Jeżeli idziemy sobie w DPS-a naszym Malfurionem, bo i taki build się pojawi, DPS-owy na Malfurionie, można sobie DPS-ować, takim być oczywiście supportującym DPS-em, ale jednak. To sen zmierzchu, przepraszam. A jeżeli chcemy sobie na przykład pohealować, tak jak w tym <laughs> przypadku właśnie, zgubiłem troszeczkę wątek, ale nic to, nic to. Pozdrawiam z nadpopołudniowej kawki. Zdolność bohaterska, ukojenie, Tranquility. Tranquility to jest nasz ultimate i z ultimate'a <laughs> no wiadomo, bardzo mocny heal obszarowy, który leczy wszystkich dookoła. Aha, jeszcze cecha, mamy orzeźwienie. Zapewniasz <laughs> wybranemu bohaterowi sojuszniczemu 100% punktów many przez 10 sekund. Oprócz heala dajemy jeszcze regen na manę, czyli bardzo, bardzo przydatny skill w wykonaniu właśnie naszego Malfuriona. I jeżeli widzimy, że już komuś tam zaczyna brakować, powiedzmy Nazeebo, już mu zaczyna brakować many, bo on też się często wypłukuje z tej many, czy też Arthasowi, który tam huka tymi skillami dosyć ostro, więc wtedy rzucamy mu takie orzeźwienie i wtedy nasz tutaj sojusznik dostaje dużego, dużego boosta i to, jak to się ładnie sustainability mówi z angielskiego, na lane mu mocno, znacząco wzrasta. Awansujemy bardzo szybko dalej naszego bohatera.
Wybierz talent.
Któryś to już level, bo nie wiem, to był 13 w tej chwili. Na levelu 13 wybieramy sobie oczywiście nasiona życia.
Pobliscy bohaterowie okresowo otrzymują pasywny wzrost, czyli będąc powiedzmy cały czas na plecach jakichś DPS-ów, oni co jakiś czas, no okresowo, dostają właśnie tego regrowtha. A regrowth, czyli ten wzrost pod Q, został już wcześniej wzmocniony tutaj tym skillem stabilny wzrost, czyli bardzo, bardzo mocny skill, który na pewno się przyda i na pewno zobaczycie, jak ładnie on potrafi wyleczyć, znaczy wyleczyć, zaleczyć całą grupę naszych współpracowników. No tutaj oczywiście to zależnie. Ten skill jest dosyć taki dowolny właściwie do wyboru, wydłużony. Jeżeli korzystamy faktycznie z tych tutaj, z tego skilla pętające korzenie, czy jeżeli nam się przydaje, na naszym zależy, jaki mamy skład, ale jeżeli nam się przydaje, to wybierzemy skill numer 4, bramkę numer 4, nieprzejednane korzenie, które dodatkowo zwiększają swój czas działania o 25% i unieruchamiają o pół sekundy dłużej przeciwników. Bardzo przydatny taki crowd controlowy skill. Ja natomiast lubię sobie huknąć czasami, jednak będąc też healerem, ja sobie lubię huknąć troszeczkę czasami z jakiegoś mocniejszego skilla, więc tutaj księżycowy deszcz. Kolejne księżycowe ognie zadają większe obrażenia i mają skrócony czas odnowienia, czyli nasz skill, no taki jedyny oprócz tego podstawowych uderzeń, tutaj skill specjalny, czyli księżycowy ogień, dostaje mocnego, mocnego boosta. Wybieramy ten oto skill i ostatni raz awansujemy sobie na level 20, a na levelu 20, no tutaj też do wyboru. To jest jeszcze takie, pewnie ktoś, kto się zna na theory crafting, czyli na takich naprawdę zaawansowanych kalkulacjach odnośnie tutaj strategii na poszczególne postacie, odnośnie buildów. No tutaj mi się wydaje, ja idę w tarcza burzy. Jeżeli to ma być mój skill, taki leczący, ja idę w tarczę burzy. Zapewniamy tym samym taki obszarowy, ochronny skill, który ochrania wszystkich naszych sojuszników na planszy. Także mówię, jeżeli chcecie grać Malfurionem, wybierzcie sobie szczerze, polecam ten skill, bardzo dobrze się go <laughs> zagrywa na polu walki. No a poza tym, cóż, musicie tylko zwracać uwagę, żeby cały czas być na plecach tej grupy. Wtedy Malfurion jak gdyby dopiero rozkłada te swoje skrzydła i wtedy Malfurion dopiero wtedy nabiera pełnych rumieńców. Jako że wtedy te HPS naprawdę, naprawdę mocno leczy i Malfurion okazuje się być jednym z niezastąpionych wręcz tutaj zawodników na polu walki. I to by było tyle w tym krótkim, ale mam nadzieję treściwym i pomocnym odcinku. Jeżeli szukacie innych buildów w przyszłości, może teraz, to zaglądajcie na mój kanał. Tam będę umieszczał wszystkie swoje buildy, które, uwierzcie mi, są sprawdzone, są ograne. No może nie na stopniu takim światowym, na poziomie światowym, ale w moim takim prywatnym rankingu możecie się nimi sugerować do levelu 30, do rankedów, na pewno warto z nich skorzystać. A jeżeli komuś nie pasuje, to kombinujcie, bawcie się tymi skillami tak, żeby wam to pasowało, tak, żebyście stworzyli swój unikalny styl gry, swoją unikalną postać, która będzie przede wszystkim przydatna na polu walki. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Cześć!